Jak dodawać wtyczki do WordPressa poprzez Windows Commandera lub Total Commandera, tak, za pomocą protokołu FTP. Logujemy się na nasz serwer, ja już jestem zalogowany, przechodzimy do folderu, w którym mamy zainstalowanego WordPressa, czyli folderu www. Można też przejść przez public html, przeniesie nas tak samo. I teraz do folderu WP Content, tak dla tutaj mamy pliki WordPressa, tak, w głównym folderze i w głównym folderze public html i trzy foldery, w których również są pliki WordPressa: WP-admin, WP Content, WP Includes. Przechodzimy do WP Content, plugins, czyli wtyczki. I tutaj możemy doinstalować, wgrać nowe, dodatkowe wtyczki na serwer. One muszą być również rozpakowane, czyli nie mogą być w zipie, tak jakbyśmy to wrzucali przez panel administracyjny WordPressa. Ja mam tutaj z drugiej strony, z prawej strony na dysku właśnie parę takich wtyczek, które najczęściej używam. No i powiedzmy, że przerzucimy sobie All-in-One SEO Pack. To jest wtyczka, która trochę optymalizuje stronę pod wyszukiwarki. Znów lewym przyciskiem myszy przytrzymałem, przeciągnąłem na lewą stronę i puściłem. Inna możliwość kopiowania plików to jest, możemy je sobie zaznaczyć insertem na klawiaturze. Insert wciskamy, tak, i pliki się zaznaczają. I teraz je możemy lewym przyciskiem przytrzymując przeciągnąć i puścić lewy przycisk myszy, albo możemy kliknąć przycisk F5 kopiowanie i one zostaną skopiowane na serwer albo na drugi dysk, tak? Bo tego programu możemy też używać do kopiowania plików między dyskami. Ok, przekopiowały się nasza wtyczka All-in-One SEO Pack, pojawił się tutaj. Teraz przechodzimy do panelu administracyjnego WordPressa. Wtyczki, zainstalowane wtyczki i mamy All-in-One SEO Pack. Pozostaje ją tylko włączyć i wtyczka jest gotowa do działania. Trzeba ją jeszcze skonfigurować. Jak konfigurować tę wtyczkę i inne wtyczki opowiadam w innych filmach, wideo. Nagrałem całą serię filmów dotyczących przeróżnych wtyczek. Zapraszam do ich obejrzenia.